O, witam serdecznie. Otrzymałem dzisiaj przesyłkę od widza z kartą graficzną. Przy czym, tak jak już temu widzowi pisałem, z uwagi na to, że przesyłka jest dosyć źle zabezpieczona, to będę ją otwierał tutaj <clears throat> na nagraniu. Karta pachnąca dzięki ręcznikowi, więc super. I co my tu mamy? Mamy tutaj już zerwaną plombę. Tak jak mówiłem, jest to wersja Mining RX 470 4-gigowy, czyli taka karta jak miałem już na swoim wcześniejszym filmie. Fajnie, że są tutaj te złącza, które można od razu diagnozować bez jej rozkręcania. I sobie zobaczmy, czy ma jakieś opory ta karta. Czyli żeby było widać masę, czyli ten przewód ujemny podpinam pod śledzia karty i sobie mierzymy VPEX-a. Ile on tu ma? 12, 15 GPU. Gdzieś tutaj jeszcze powinien być memory, jest. Ile tutaj ma ta pamięć? 32 ohmy. No okej, zobaczymy teraz. Rozkręcę kartę i zobaczymy, co się będzie działo w środku. Zanim rozkręcę jeszcze kartę, czy podepnę ją do komputera, przetestuję tym oto złączem. To już było prezentowane na innych kanałach. Złącze to nie jest po to, żeby przetestować, czy GPU jest sprawne, chociaż też może to pokazać, ale przede wszystkim pokażę, czy linia PCI Express ma połączenie z procesorem. Więc wpinamy slot, naciskamy przycisk, wszystkie diody się świecą, więc jest tutaj połączenie z procesorem. Nie ma tutaj żadnych usterek na linii PCI Express procesor. A teraz sobie przejdziemy do rozebrania karty.
Cóż, najpierw sobie sprawdzimy sekcję zasilania. Tu widać, że jest zwarcie na tym komponencie. Czyli co? Mamy tak. Ten, ten, ten będzie do wymiany w razie czego. Tu go mamy zwartego, więc ten jest uszkodzony. Ok, więc teraz zabiorę się za demontaż na razie tego tylko komponentu, który jest zepsuty, ale oczywiście tutaj ten sterownik zarządzający tym komponentem będzie musiał być również wymieniony. No dobra, moi drodzy, mam już tutaj zdjęty ten komponent. Dobra, sprawdzimy sobie już tak zupełnie dodatkowo. Jak widać, jest zwarty, więc po prostu wędruje do kosza. Dotarły do mnie komponenty właśnie tutaj, kontrolery i tutaj te tranzystory na sekcji zasilania do tej karty i zostały one wymienione niestety poza filmem, gdyż nie miałem akurat włączonej kamery, a nie będę ich specjalnie zdejmował, aby ponownie to nagrać. Natomiast jeszcze tego nie oczyściłem. Zaraz to tutaj oczyszczę. Delikatnie podgrzeję gorącym powietrzem płytkę na szybko, żeby roztopić topnik troszkę i to tutaj ładnie wyczyścić.
W miarę to wygląda. Ja powiem w ten sposób. Karty jeszcze w pełni nie testowałem, natomiast włączałem ją do komputera i pokazywała ona obraz, więc ogólnie rzecz ujmując działa. Ja sobie w międzyczasie jeszcze wyczyszczę tutaj ten procesor. Jest to stara pasta, więc nie ma sensu, aby ona tutaj została. Gdzieś tu powinienem mieć plastikową szpachelkę. Tak jest, jest tutaj plastikowa szpachelka, żeby po prostu nie uszkodzić tutaj żadnego kondensatora, nie urwać. A ta stara pasta tutaj z boków tego rdzenia fajnie schodzi. Więc